Dzień dobry, kochani. Witamy na naszym kanale Zakochane TikToczki.
Krzyś.
Edyta.
Zapraszamy dziś na film o szklarni.
Dokładnie.
I'm breaking away. I'm moving on to a better place. Yesterday's far away. Yo.
Spójrzcie, kochani, co nam tutaj wyrosło. Jakie piękne pomidory koktajlowe.
Papryczki też są. Zobaczcie, co się tu dzieje.
Będzie co jeść.
Patrzcie.
Kochanie.
No. Niezłe sztuki. O, tych to nawet nie widziałem. O, tu jest ten staśmiony, który rośnie gigant. Robi się, robi się gęsto. No, zobaczcie, jakie piękne. Jesteś zadowolona, kochanie?
Bardzo dumna.
Dumna ja też, aż się pokrzywą pokułem. Trzeba ją tu wyrwać.
Misiu, to było od ziarenka.
Tak, od nasionka.
Od nasionka tutaj nie ma żadnych sadzonek kupowanych. Wszystko jest od nasionka. Kochani, ale nie jest tak kolorowo. Wtargła do naszej szklarni zgnilizna wierzchołkowa.
No niestety.
Krzyś wszystko wam opowie i pokaże, co się stało.
No i musimy od razu działać, tak?
Oczywiście.
Mamy zapylacza. Widzisz, kochanie?
Widzę. Bardzo się z tego cieszymy.
Ładnie nam tu pracuje. Chyba nie lubi kamery.
Przerywasz mu pracę, kochanie.
Jak myślisz? Kochanie, dasz radę tutaj pokazać?
Postaram się.
Postaraj się. <clears throat> Dlatego trzeba codziennie przeglądać pomidory. Zobaczcie. Widzicie je z dołu?
Weź, kochanie, mi tego liścia. Albo czekaj, ja wezmę.
O.
Takie ciemne plamy od dołu. To jest właśnie zgnilizna wierzchołkowa, co świadczy o braku wapnia. Dlatego od razu trzeba działać. Tych pomidorów nie zrywamy, bo to nie jest zaraźliwe. A jak je zerwiecie, to choroba Wam się przeniesie na kolejne pomidory. Więc zaraz powiemy Wam, jak temu zaradzić. Tych pomidorów już nie naprawimy, ale uratujemy następne. Więc kochani, od razu jak coś zauważycie, a nawet powinniście przed dostarczyć Waszym pomidorkom wapnia, żeby nie chorowały, bo ta choroba akurat z tego się bierze. Już Wam pokazywaliśmy, że mamy ten Helplant i tym sobie pryskamy. Tutaj w środku macie, bo Wam nie pokazywałem. Akurat robimy na litr wody, macie preparat i macie miareczkę, żeby z tym nie przesadzić. I tutaj dawka dla naszej powierzchni akurat wynosi od pół mililitra do 1 mililitra na 10 metrów kwadratowych. My mamy szklarnię 3 na 4, no nie? To tak prawie około mililitra wystarczy. I musicie dokładnie opryskać zarówno i pomidorki, i liście, bo ten wapń wchłonie się Wam przez liście do krzaków, tak? Bo doglebowo bardzo ciężko się wchłania i długo. Więc tutaj po aptekarsku damy 0,7 do litra wody. Pamiętajcie sobie to dokładnie jeszcze później wymieszać w tym zbiorniku. Mieszu, mieszu. I taki oprysk, wiecie, musicie powtarzać sobie, nie? To nie jest żadna chemia czy coś, ale pomidorki potrzebują jeść, tak? Trening z rana jak śmietana. Widać, nie? Kto pryska.
Widać.
Także macie przyjemne z pożytecznym. Siłownia.
Siłownia nie jest potrzebna, można mieć domową.
Tak. W szklarni jest prawie 40 stopni.
A synuś obserwuje i się uczy.
To nie jest tak.
Jeszcze dobijemy. Ma być ogień, no nie?
Dokładnie.
Okej. Teraz się bawimy w pogromców duchów. Pamiętajcie, że opryski robicie albo wcześnie rano, albo wieczorem. Raz, żeby zapylaczy, nie zaszkodzić zapylaczom, a dwa, żeby no nie popalić sobie liści, bo one będą mokre. Potem wam słońce przywali i będzie.
I żeby szklarnia była otwarta, prawda?
Tak, musi być cały czas, już nie zamykacie szklarni. Zakazane. Jedziemy od tyłu po kolei, każdy krzaczek, każdy owoc dokładnie tam. Nie, że tak z góry sobie pomachacie, tylko musicie tą lancą sobie tam dotrzeć. Z dołu, z góry. Niech się to tam dzieje, tak?
Pokazałabym wam to bliżej, ale przez tą dżunglę to tylko mąż się może dostać, żeby popryskać.
Tak, my tu mamy totalny burz. Wiemy, że za dużo,
My lubimy dużo.
ale to jest nasz pierwszy raz. Pierwszy rok, kiedy mamy szklarnię. No i na przyszłość już będziemy wiedzieć, tak? Żeby troszkę
Pokrzywam ja.
pokułacie też, ta co mnie.
Tak.
I pewnie i nie wyrwiemy do końca sezonu i tak nas będzie kłuła. A jeżeli chodzi o ten wapń, to możecie śmiało popryskać też na przykład borówki, jak macie amerykańskie. One też potrzebują wapnia. Na pewno im nie zaszkodzicie.
I taką mgiełką delikatną.
Jest ciepło, także to powinien być moment, że one sobie to chłoną.
Ale ta mgiełka wygląda pięknie.
Tak?
No.
Samo zdrowie. No to nie jest tak niestety, że tylko posadzicie i będzie rosło. Wczoraj obrywaliśmy liście, znowu wilki. Cały czas w szklarni jest coś do roboty. No ale jak się chce mieć, nie? To się trzeba trochę narobić, prawda?
Tak.
Papryki możecie opryskać bez problemu.
Ucz się, synku.
Ja niestety nie mogę pomóc. Zabroniono mi, prawda?
Prawda.
Lekarz zabronił i koniec.
Żonka ma przymusowy urlop od ciężkich prac, ale już niedługo, prawda?
Tak. O, Edek daje znać, bo kamera włączona, że kto tu rządzi, prawda?
Tak, musi się pokazać, że też jest. Powiem wam, że jestem tak dumny, a zwłaszcza te grona. One wyglądają po prostu książkowo, nie? Są przepiękne. Zawiązało się, no prawie wszystkie są zawiązane. Każde grono. Ten krzak jest, ja nawet nie wiem, co to jest za odmiana, zaraz wam powiem. To jest, kochani, pokusa.
No.
Koktajlówka pokusa. No to pokusił, nie?
Tak.
Trzeba
Kusi jak jego nazwa.
tu o niego dobrze zadbać. Z tyłu chyba też jest, bo widzę. Dopiero zobaczycie efekty, jak one zaczną łapać kolory, no bo zielone na zielonym, to wiecie, jak to wygląda. Ale jak one złapią kolory, to dopiero zobaczycie tą ilość pomidorów, które tutaj są, nie? Bo one się gubią po prostu. Gubią się w tych liściach.
Nie mogę, kochanie, uwierzyć, skarbusiu mój, że tak to pięknie porosło.
Rosło, porosło. No i najważniejsze, te chore też trzeba opryskać. No to temu krzaczkowi pierwszemu, jako pierwszemu zabrakło. Więc go tu poczęstujemy.
Wszystkie musimy poczęstować.
Naprawdę jest tak gęsto, że ciężko, nie? Chyba nam się kończy, kochanie.
A starczyło?
Tak, już jestem przy końcu. No jednak musimy jeszcze dorobić, bo przecież mamy jeszcze w altance pomidorki, no i przy okazji zrobimy sobie jeszcze borówki, nie? Pokaż, kochanie, co tam mamy w altance.
<laughs>
Zaprowadź naszych widzów.
Już z wrażenia się potknęłam.
Zobaczcie, tu się też dzieje. Wrzuciliśmy shorta, bo dojrzałe już zjedliśmy. Patrzcie, tu mamy jakąś odmianę, nie wiem, mamy karteczkę? Mamy.
Pearl Drops. One takie fajne rosną, śliwkowe pomidorki. Co tu jakiegoś złapać? O, tutaj. Takie śliweczki.
Widać?
Widać. Tutaj mamy maskotki. Właśnie dzisiaj zajadaliśmy maskotkę. Tu były dwa piękne dojrzałe. Reszta rośnie. No i tu jeszcze mamy cały gąszcz tych naszych wilków. A i zobaczcie, na obciętych wilkach w wiaderku.
Poczekaj, kochanie, podniosę. Czy nie trzeba?
Nie trzeba. To są obcięte wilki w wiaderku z wodą i też już owocują, zobaczcie.
Czyli nie ma co się poddawać?
Tak, z każdego wilka coś będzie.
Opryskałeś mi.
Będziesz zdrowa. Tutaj fajnie widać, ja pokażę. O, proszę. To są właśnie... Cześć.
Cześć.
Zobaczcie. To są świetne, wyglądają jak ogórki po prostu.
Te następne też.
Proszę, jest gęsto. A przed nami 2 dni upałów po 30 stopni w cieniu, także trzeba podlewać.
Jak to każdy, kto uprawia i ogrodnik pilnuje co? Misiu, na co patrzymy? Pogoda.
Tak. Podobno jak człowiek zaczyna sprawdzać pogodę, to się starzeje.
Oj, to muszę być bardzo stara, nie?
Nie. Mama nie jest stara ani tata.
No widzicie, jesteśmy piękni i młodzi.
Tak.
Z roku na rok kwitniemy coraz bardziej.
Tak. Jednak drugie 0,7 musiało wejść. No bo jest jeszcze altanka. Nie, kochanie? Chcesz popompować?
Tak.
Tak.
No to dawaj. Zrób sobie fitness.
Coś do mojej figury masz?
Nie, ale zawsze może być lepsze.
Zobaczcie.
Dajesz, mała.
No już mama!
Nie naciskaj sobie spustu, bo ty pompujesz i jednocześnie wypuszczasz.
Ale jak spustu?
No wypuszczasz powietrze.
Aha, bo ja tu trzymałam.
Tak. Proszę, życie na wsi nie jest lekkie. No ale niepiękny widok, kobieta pracująca w okolicznościach przyrody.
Piękny, tylko się ciężko trzyma.
Dobra, wystarczy. Jadę dalej z tematem.
Przeszliśmy do altanki.
Nasza altanka już nie jest altanką, tylko jest drugą szklarnią. Nie ma jedzenia kiełbasy z grilla. Tu teraz rosną pomidory. Prawda?
Tak. Ale my i tak przeważnie jesteśmy na werandzie, także pomidorki tu mają raj.
No, rosną, to chyba im się podoba, nie?
Nie mają innego wyjścia.
I co, machniemy borówki od razu.
A możemy przy okazji, jak zostanie.
Za jednym zamachem przenosimy się do świata borówek amerykańskich.
Patrzcie, jak mój mąż Krzyś i mój wspaniały mąż. Proszę, jak już się rozpędzi, to już koniec.
Nie można zmarnować niczego.
A ja szukam tutaj takich dojrzałych.
Musimy wyplewić, bo całe borówki przerosły nam maliny. Maliny są wszędzie. No ale też dobrze, będą owoce, nie?
Dużo.
No i pięknie. A, jeszcze te. Zobaczcie, to wszystko są wilki. To są wilki, które odzyskaliśmy ze szklarni. Ukorzeniliśmy w wiaderku z wodą. I zobaczcie. Mamy kolejną grządkę pomidorów. A obok cukinie w sąsiedztwie. Dwie już zjedzone. Zielone zjedliśmy, teraz mamy sezon na żółte, nie?
Na żółte. Mikołajku, odchylisz te liście, bym chciała pokazać, ona jest wielka. Tutaj. No. Spójrzcie.
Jest owoc.
Tam też są, wiele tutaj jest.
No i tak, kochani. Na dzisiaj to tyle. Pamiętajcie, że pomidorki to nie tylko podlewanie, ale cały czas trzeba o nie dbać, no nie?
Dokładnie, jego dzieci.
Także na dzisiaj kończymy. Pamiętajcie o takich podstawowych opryskach, o nawożeniu, żeby nam to wszystko fajnie i zdrowo rosło, tak?
Tak, prosimy o subskrypcję, łapki w górę.
Tak, jak się podobało, jak najbardziej o komentarze. Bardzo lubimy odpisywać, tak?
Oczywiście, że tak.
Także dziękujemy za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Pa!
Pa.